Witam na moim kanale, zapraszam do subskrypcji, do oglądania innych filmów i do playlist. Tam jest wszystko wyszczególnione, można bardzo łatwo wszystko znaleźć. Jesteśmy w hotelu Sea and Planet w miejscowości Kizilot w Turcji. Wybieramy się na wycieczkę do Zielonego Kanionu. Zapraszam na relację. Może ktoś będzie w tym, w tym hotelu, to mu się przyda akurat informacja. Jest to dosyć blisko, dlatego wykupiliśmy sobie taką wycieczkę, żeby nie jechać bardzo daleko, bo jest tu bardzo gorąco. I jest nasz sprzęt, będziemy się pakować i jedziemy dalej. Tutaj mamy z tej firmy, z tej firmy wycieczka wykupiona. No to ruszamy i teraz chciałbym powiedzieć coś o całej wycieczce, plusy, minusy, jakie są nasze odczucia, co, co po prostu po drodze nam pasowało, co nie. Mamy teraz dojechać do jakichś autobusów, które będą odkryte całkowicie, podobność bez dachu, tak nam pan powiedział, tak zrozumieliśmy oczywiście, ale po dojechaniu, jak widać, ten sprzęt nie ma tylko okien. Dość, dość fajnie to wszystko tutaj jest zorganizowane na początek, tak, tak się przynajmniej wydawało. Autobusiki dość ciekawe. W, pod, w późniejszym czasie opowiem właśnie o tych minusach, które są. Plusy oczywiście też będę się starał powiedzieć. Tu jak dojechaliśmy, no to niestety godzina czasu spędziliśmy w upale, zanim zebrali wszystkich ludzi. Tutaj sto osób miało na tą wycieczkę jechać. My byliśmy jednymi z pierwszych, którzy tutaj dojechali. No to ruszyliśmy naszym fantastycznym Greenbusem. Wiaterek jest dość fajny, bardzo duży upał na polu, ale nie czuć tego tu naprawdę. Świetny wiaterek jest. Trzeba się dobrze trzymać, żeby nie wypaść. Taką lufę goście dają. No niesamowici są.
I dojechaliśmy do kolejnej, do kolejnego przystanku, który był zapowiadany. Jest to tak zwana piana. No dawali tutaj niesamowicie tym, tą wyrzutnią. Autobus po prostu był przemoknięty, zaraz to zobaczymy. Jest to kolejny przystanek, kolejne ponad godzinę tutaj spędziliśmy. Fajnie, bo to fajna atrakcja, naprawdę ciekawa, ale nie, na, nie aż na tyle czasu. Oczywiście mamy kolejne zakupy. Proszę, widać właśnie, właśnie jak to wyglądało w środku. Wszyscy mokrzy. No i zapowiedziane było, żeby sobie wcześniej kupić jakieś, jakieś na opakowania na, na telefony, bo tu będzie wszystko zmoczone. No ja akurat nie musiałem, miałem swój aparat podwodny, więc tutaj niekoniecznie musiałem mieć, ale ludzie tu pokupili sobie właśnie taki sprzęt, żeby, żeby im nie zalało tą pianą całych telefonów. No i tak mówię, tutaj kolejne zakupy przymusowe. Niestety, dopóki nie było wykupione to, to, towaru tyle, żeby można było pojechać. Tu lody pan, pan serwuje, pięć euro gałka. No i y, jeśli nie było wykupione tyle towarów, co trzeba, no to nie było wyjazdu. Widoki jak najbardziej piękne, tutaj po drodze już jedziemy. Jak widać, no naprawdę było na czym oko zawiesić. No wracając jeszcze do tych zakupów, to była druga, drugi przystanek i jeszcze będzie kolejny, ale to za chwileczkę zobaczymy. Tak jak mówię, no tu są, tu są niesamowite widoki, bardzo ładnie jest, także tu jest, y, polecam tą wycieczkę, bo ogólnie było dla nas bardzo fajnie. No minusem właśnie były te postoje nieszczęsne, na, na których, który, o których nie mówił nam pan rezydent w, w hotelu, no bo chcieliśmy się jak najwięcej dowiedzieć, ale mówił tylko o fajnych rzeczach. Tutaj mamy jakiś trakt rozburzony, to praktycznie jest. Została tylko namiastka. Do, dołączę do w opisie link, gdzie to się znajduje, aby ktoś był ewentualnie wypożyczył samochód w Turcji, był tu gdzieś w okolicy, chciałby to zobaczyć, to żeby łatwo to można było znaleźć, no to do, dołączam link, zapraszam do opisu. Tutaj niedługo będziemy mieć bardzo wąskie drogi, w której, którymi jechaliśmy. No, autobus się na żyletki, można y, powiedzieć, mieścił, jeśli jechał coś z przeciwka. Y, tutaj są bar- bardzo ciężkie podjazdy i bardzo ostre zakręty. Tu bardzo wolna jazda była, tak widać, że zresztą bardzo wolno jedziemy. Chociaż chłopaki nie żałowali gazu, no, niesamowicie jechali po drodze, to no, szaleństwo po prostu, jak oni tu jeżdżą. Tutaj tak właśnie z tej rzeki, do zapory do tej rzeki właśnie wpływa, wpływa woda. Zaporę za chwilę zobaczymy. O, mamy zaporę, bardzo wielki, bardzo duży obiekt. No, jak się to popatrzy na, na oko, widać to całkowicie inaczej. No i tutaj po tym tunelu właśnie kolejna atrakcja, gdzie byliśmy znowu zmuszeni zostać około godziny. Niestety około godziny, kolejna godzina tutaj poszła już. Także tu już są trzy godziny straty, można powiedzieć, na, na bardzo krótkim odcinku. No i tutaj również zakupy, ceny z kosmosu. Tutaj będzie zaraz widać, jak herbatkę, herbatkę tutaj robią. Akurat tu nasz, nasz sprzęt stanął, dymiło się niesamowicie tutaj do środka. Proszę, widać, tu ma herbatkę sobie parzą. Można było sobie oczywiście wykupić tą herbatkę. Widoki, jak widać, piękne. Naprawdę tu, no, piękna okolica. Ślicznie to wszystko wygląda. Także naprawdę war, warta, warta jest wycieczka y, y, odwiedzenia tego punktu. Tutaj zaraz zobaczymy, o właśnie mamy tutaj nasze, nasze butiki <laughs> kolejne, w których trzeba było zrobić zakupy dwa razy drożej niż, niż wszędzie. Także ceny, ceny tu są wysokie. No ale chciałbym dodać, że no nie tylko Anex Tour, z którym byliśmy na, na całym wyjeździe i również na tym, na tej wycieczce. Tutaj wszystkie firmy stosują tą samą zasadę. Wszędzie mają właśnie te, te same punkty, zauważyliśmy, bo gdzieniegdzie stoi po trzydzieści autokarów w tym samym miejscu. Tu akurat było troszkę puściej, bo to akurat był taki prze, prze, przełom, że, że było mniej autobusów, ale y, po drodze w większych takich to było naprawdę strasznie dużo. Także no widać tutaj widoczki są przepiękne. Wycieczka jak najbardziej, tak mówię, polecam. Niestety na, na minus, bo pan rezydent w hotelu nas namówił na tą wycieczkę. Na minus jest to, że pogoda była bardzo słaba, znaczy słaba, upał był straszny, z tym, że jak widać nie ma słońca czystego, tylko są chmury i ta woda nie była taka zielona, jak, jak on nam to opowiadał. Zresztą sprawdzaliśmy pogodę na ten właśnie dzień, on nam zapewniał, że będzie słońce, niestety nie było. On po prostu chciał tylko sprzedać wycieczkę, no i to było jego, jego podstawowym y, zadaniem. Ogólnie ciężko się było w ogóle z nim porozumieć, nie odbierał telefonów, no miał nas po prostu gdzieś za przeproszeniem. No. Ale nieważne, no mówmy o wycieczce, jest to, jest to bardzo fajne miejsce. Na samym końcu będzie jeszcze bardzo ciekawa rzecz, o której też tam powiem. Jest to niesamowite, bo, bo no nie zdarza się coś takiego, ale to zapraszam już do końca. No i teraz można, może troszkę pooglądamy. Na razie chwilę, chwilę przerwy i na końcu coś jeszcze dopowiem.
Tak jak mówiłem wcześniej, będzie tutaj jeszcze jedna atrakcja, ciekawostka, która jest niesamowita. Za chwileczkę zobaczymy. Tutaj po prawej stronie, zaraz za skałą, rośnie w wodzie zielone drzewo. Jak było widać na filmie, większość, wszystkie drzewa, nie większość, wszystkie drzewa były uschnięte, tak samo tu po lewej stronie, wszystkie, które były w wodzie, a tutaj jest zielone i nikt nie wie dlaczego i o co tu chodzi z tym drzewem. Także ono jest jedynym drzewem, które tutaj wyrasta z wody i jest zielone. No jeszcze na koniec tej wycieczki nas wzięli. Tutaj jest koniec właściwie tego kanionu. I tu nawracaliśmy. I potem nas wzięli jeszcze na, kąpie, na kąpielisko. Taka, takie pomosty tutaj są. Z drugiej strony, jak się wypływa z, z portu, to po drugiej stronie je widać. No dosyć daleko od portu to było. W każdym razie bardzo przyjemna kąpiel, orzeźwiająca. Przy pomostach woda miała dwadzieścia pięć metrów głębokości, tak nam powiedzieli. Także bardzo, bardzo przyjemna kąpiel była na, na sam koniec. No i może tyle. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam oczywiście do innych i pozdrawiam wszystkich.